Hej, hej, hej widzowie, w dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w, jak to się nazywało? Rooftops and Aleys, tak. No i no, to jest taka fajna giereczka, gdzie się robi parkour ogólnie. I wybraliśmy mod. A, no ogólnie przywitaj się, koleżko, czy no.
Siema.
No, będziesz też widzieć oczywiście jego perspektywę, tak jak wtedy.
No.
Żeby, bo teraz to będzie lepiej, no bo będziecie widzieć, jak on mnie na przykład goni, bo wybraliśmy właśnie tak, znaczy mod.
Dobra, skrócę wam to. Po prostu wybraliśmy moda, że jest berek i tyle. Zostaw like i suba, bądź sigmą.
Start. O, jaka mapa fajna.
No Jezu. Co jest? Co to jest?
Dobra, o, ty gonisz, ty gonisz.
A no nie, no!
Uj, uj, czemu ja do ciebie przyszłem? Jezu, dobra. O, patrz to, patrz to. O, o. O nie, nie doskoczę. Dobra. Nie, złap się. Dobra. No nie, no, złapał mnie. A dzień do... O kurde, wywaliłem się. Chodź tu. O ty to, Aleszko. O, co? Oj, dobra, jesteś.
O nie!
Aaaa! Szybko. Nie, nie. O ty. Dobra, jesteś. Nie no, co? A ty jeszcze się... O nie, ja też. No nie chcę mi się. Tak, tak.
O, nie wiedziałem.
Nie, nie, nie. Czekaj. O nie, dobra, już się tak. Nie no, oczywiście, że nie skaczę.
No ja zaskoczyłem oczywiście.
No teraz to żeś doskoczył.
Wcześniej mi to nie wychodziło.
A ja sobie tak zrobię. Uhuhu.
O Boże.
Uff. O nie! Jezus. Sorry widzowie za taki gówniany gameplay, ale nie umiem grać w tą grę! I mój kolega też.
No.
Znaczy chyba, no nie wiem. O, nie! Nie! O, unik.
Boże.
Już. Robię tak ciągle, żeby zdobyć sobie szybkość. Dobra, biegniemy, biegniemy. Ale szybko. O, wiem, gdzie pójdę. Jest dobra, wchodzimy. To jak Uncharted tutaj jest. <laughs> Wspinanie się takie. Dobra. O nie. Wejdź tu, wejdź tu. A on tu nie wejdzie!
No, czemu ja to... No ja to nie wiem jak.
<laughs>
Nie wiem.
O, o Jezu, wywaliłem się.
O, aha, ślepa uliczka, okej, okej. Rozumiem. Oj, ojejciu, nie!
No i czemu ja się wywaliłem?
Jezu, to się tak przybliży, nie? Dobra. Jezu, no czemu ja tak... <laughs> Dobra. O, ojej, ty. O nie!
Nie.
Wywaliło się też?
No.
No właśnie, jak to się tutaj robi, to się wywala. Dobra, znowu tu idziemy.
No Boże, czemu?
<laughs> Co ty robisz?
On się wywala o własne nogi.
O, dobra, jest, weszłem tu. Mamy sygnał.
No ja nie mogę coś. No Boże, no gdzie?
Całe miasto.
Ej, bo ja tam nie mogę wejść.
Dobra, to idę gdzieś indziej. O nie!
No akurat mogę wejść.
Aha, ale ty nawet tu nie możesz wejść. O dobra, jednak weszłeś. Teraz wejdź tutaj. Oj! O!
Nie chcę w to grać.
Dobra. O nie! Oj! Oj, juszku. No nie, chodź tu. A ty co, koleżko, próbujesz ty? Uj! Jejciu.
No nie, walnąłem o ścianę i to się uznało jako wywrócenie się.
<laughs> Ła.
Uj, nie no, ja dotknąłem leciutko płotek i to mi zaliczyło.
Ja nie wejdę tu. No nie, nie wejdę tu. Dobra. Koleżka mnie goni. Ja uciekam.
No czy ja mogę tu wejść, Boże? Proszę. To się nie chce.
O nie, dobra. Zapomniałem wyłączyć po lewej, że widać nasze niki i ten profil, ale dobra. Już w sumie i tak. O! 10 sekund zostało, koleżko. Nie! Nie! No nie! Dałem mu się, ale w ostatniej chwili jednak. Ajajaj, dał. Złapał mnie. Myślałem, że się. Ajajaj. No i takim sposobem jest 1-0.
Dobra.
Gratulation.
Dzięki, dzięki.
Dobra. Uwaga, kto będzie gonił?
Powoli.
O, ty gonisz. O, dobra, jest!
O, jak to się używa, bo nie, po prostu klikałem byle co.
No jak klikniesz tam od wspinania się. Hua! Au. Czyli lewy przycisk myszy.
Oj. No ten się nie wywala, a ja się wywaliłem.
<laughs> Oj, ohoj.
On has cheating.
No nie.
No i znowu.
Jak się nie wywracać w tej grze? Tutorial.
Trzeba umieć w tą grę grać.
O, chłopie, ja nie umiem.
<laughs> Dobra, widzowie, teraz będzie z pierwszej kamery. Nie wiem, się to nie uda. Dobra, jest.
No i czemu ty się nie wywaliłeś?
Yo! Dobra, bo nic nie widać przez tą przybliżoną kamerę. O nie, poczekaj. I pa! Nie! Ojej, już go. Nie no. No i straciłem. Nie no. Czy ty jesteś za mną właśnie? Tak, jesteś za mną. Dobra. Max Boost! Ujujujuju. Nie! Jest! Dobra. Parkour. O nie, o nie. Oj co, oj co? Jojej. <laughs> W ogóle widzowie, nie wiem czy wiecie, a czy no nie wiecie zapewne, ale mam nowy mikrofon! O kur... Mam nowy mikrofon i no, zapewne, nie wiem, jak jest słaby dźwięk, to no, to już będzie pewnie długi czas taki, ale no mam nadzieję, że jest dobry dźwięk mikrofonu. I no to tyle z takich, ciekawo, czy... O kurde!
Nie!
O nie, no spadłem też. Z takich nowości, o, chciałem powiedzieć. No i ogólnie to wpadajcie na kanał Voltix.
No.
Macie tu po lewej jego nick nawet, no to jest właśnie jego nick kanału. No wpadajcie, bo tam zapewne niedługo coś się pojawi.
No.
O Jezus, no, zapatrzyłem się na chwilę na coś. Oj, oj.
No co?
<laughs> Ty chyba w tej grze jeszcze nie będziesz, nigdy nie będziesz uciekał. Dobra, złap mnie, złap mnie. No nie no.
Ale ty mi zapisz od razu, ty.
No to dawaj.
No.
No łapie. O Jezus, no. Dobra. Już. Ojejciu. No nie no. Wywaliłem się. Chodź tu. Zostało mało czasu. Znaczy nie mało, bo są no, minuta 44. Oj.
No i się wywaliłem.
Chyba się wywaliłeś.
No co?
Chyba cię złapałem. O, ty mnie jednak złapałeś. No ale, o ty.
No co ty za oniksy robisz tutaj, ty? Co brat robi? Oj, no chyba koniec.
Co zawiodło?
Co zawiodło! O kurde.
No jak ty tam już wchodzisz, to mi się nie chce.
Co widzowie, jak słychać moją głośno moją klawiaturę, ale no ogólnie
Takie życie.
no, znaczy no będę mógł to później jakoś lepiej zrobić, no ale no nie no, bywa. <laughs> No nie no, no nie no, nie wchodzi mi tutaj, tylko patrzę się na to, mojego koleżki nie ma, więc mogę wam opowiedzieć o na przykład, czy wiedzieliście, że wodę da się pić? Kurde, i co jest? Albo że, nie wiem.
No, coś tu się stanęło. Ktoś przyszedł ogólnie.
Ciszej! No to nie fajnie, fajnie. Ale już jesteś, więc nie muszę opowiadać, ale mogę opowiedzieć taką ciekawostkę, że...
A może poczekasz, bo byłeś bliżej mnie ogólnie.
A, zapomniałem.
A może przyjdziesz?
No dobra, idę.
No, się wywróciłem. Ale trochę bliżej.
Girl, dobra, jest 1-0!
1, 1, 1.
A, no 1-1. Już chyba sobie. Mi się pomyliło. No. I no. Dobra, teraz przechodzimy na inną mapkę, więc mi się, no, widzimy się na nowej mapce. Dobra, no to już jesteśmy na nowej mapce, więc 5 minutes, die ready.
Dobra.
I start. Dobra.
Pewnie ja będę gonił.
A kto wie? O, no oczywiście. A, to Aleszka.
No. Dopiero co się zachowałem, a ten...
Ogólnie jakby widzowie, on gra, on jest nowy w tej grze, więc dlatego tak ten. Ja w sumie jeden dzień dopiero w to gram, bo wczoraj zacząłem to grać. Więc już trochę tam co nieco ogarniam, ale no wiecie.
Boże.
Ogólnie, nie? Wiecie o co chodzi.
Wiecie, jak to jest.
Na przykład widzieliście takie, to, nie wiem, czy już ktoś ogląda takie rzeczy, ale no, że parkour ktoś robi, bo kiedyś to było mega oglądane, no właśnie, że się parkury robi, to jest właśnie inspirowane właśnie tym, że no, że właśnie te parkury się robi, to jest właśnie inspirowane tymi filmikami różnymi.
Nie.
Czy ty spadłeś? Oj, oj, oj. No to... O! O! Jezus! Bym też prawie spadł. Dobra, no to ja sobie idę na górkę, to nie wiem, tu jakoś przejść.
No ja tam już nie wejdę ogólnie.
O nie, no ja tu nie mogę wejść. O, dobra, wchodzimy tam.
Ogólnie widzowie, ta gra jest w... Znaczy nie wiem, czy w becie, ale... No chyba, nie wiem w sumie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Już nieważne. Dobra, poczekam na ciebie.
No czemu ja na to zjeżdżam? Jak ty tam weszedłeś? Bo ja spadłem przez to!
No, spamiłem spację.
Hmm? W ogóle XD?
A widzowie, mam ryzykować i wskakiwać na to? Nie, bo wtedy sobie... Nie, dobra.
O Jezu, jak główka walnęła.
Idziesz tu?
Przyrzekam, że jak przyjdę do ciebie i skoczysz tam, to mnie coś...
Jakby... A w ogóle jakby idziesz? LOL? Idziesz? Czy tak nie za bardzo?
Ale zobacz, chłopie, tutaj.
No, co? Co mam zobaczyć?
Gdzie tutaj? No ja się ślizgam. O!
No musisz spamić tą spację, no.
Nie, nie!
Ale to było... Znaczy nie wiem w sumie, ale to takie fajnie to wyglądało.
Znaję że się skoczysz. Albo zjedziesz.
No tak, to co?
Gdzie?
Łapał! Jo, ale... Ojejciu! O nie! Jak kliknąłem spacji. Dobra. O! Nie, nie tak! Kurde. Nie, wywaliłem się jeszcze. Ojejciu! Jest! O, nie!
No co jest?
Dobra. No, co ja robię? Co ja robię? Gdzie jestem? Kurde, co? Co ja mówię? Co? Nie wiem. Dobra. Jupi. O nie! Nie złapał mi się! No nie.
Nie!
O, <laughs> no co ty robisz, ty?
Nie
Ajejcio. Nie no, złap mi się może, co? Dobra, dziękuję.
umiem! Złapę się, chodź, no.
No ale nie, nie, nie.
Spróbuj tylko na tym zjechać.
Na czym?
Ja tam nie wejdę, wiesz o tym.
Nie no, czemu mi się... O jest. Czemu on się nie łapie? Halo. Zostało ci minuta 23, więc... No wiesz. Jakby... Ale idziesz tu. Dobra. Juch. Pał. Może tu gdzieś, nie wiem, dobra. Uff, proszę cię, jest, no nie! Jednak się wywalił. O, to też.
Jest! Dobra, jest.
No, Boże.
No, <laughs> no wejdź mi tu. Dobra. Sigma. Ju! Dolnie. Ju, ju, ju. Nie! Dobra. Tu. Nie no. Nice.
No chodź tutaj.
Nie, XD? W ogóle? Lol. Bekas? Bekas. Bekarz. O, 10 sekund zostało, koleżkas.
Może chodź.
A to czemu? Dobra, no to idę.
O weź.
A ja. 2, 1.
3, 7.
A! Dobra, idziemy chyba na kolejną mapkę. No to jesteśmy na kolejnej mapce. Ta.
Ja będę gonił.
O, ja gonię. Wow. Ale chyba nie na długo, co? Ojej.
No co?
No, nie! No nie chcę mi się. Co to miało być, te? Patrz to. Hu. Fu. Hu. Ale mocne. Dobra, teraz. Skok! I teraz. O nie. Dobra, teraz tak. Tutaj i pią! To. Dobra. Jest. Nam i Sigma Skibidis. Ty mnie gonisz? Ano. A czasem no niemożliwe. Co? Ju. Hu. Dobra, poczekam na ciebie. Dzień dobry, skocz tu. Uj, skoczyłeś! Oj, mnie złapałeś. O kurde. <laughs> Dobra, nieważne sobie. Dobra, i teraz Max Boost! Oj, oj, oj.
No co ja chciałem tu zrobić, powiedz mi.
Nie wiem.
Czemu mi ściana zatrzymała, chociaż... Nie no, super bucikiem walnął.
Nie, co ja robię? Dobra, patrz to! Skok! Oj! Dobra. A my wchodzimy sobie tutaj. On mnie goni, koleżka.
Iś, iś, iś nie.
Nie!
Co nie?
Nie, nie idziesz tam.
Idę właśnie.
No to schodź, ale do mnie.
Nie. A czemu?
I zatrzymaj się na 3 minuty.
Ale za 3 minuty to jest koniec gry.
No właśnie.
No właśnie. No to you know. Dobra, poczekam do ciebie. Tak, 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1.
A może daj więcej?
Ale po co? O kurde, ty jesteś za mną. No nie, no nie złapał mi się. Nie chce mi się. O kurczaczki pieczone. Czemu on się nie łapie? Halo. Złapiesz mi się teraz?
A ta...
O, złapał mi się. Let's go. No Sigma, a ty się złapiesz? Aj, chyba nie. Ale tak mi się chyba zdaje tylko.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie? Nikt za beka?
A czemu nie XD?
No bo skibidi toilet, nie? Rozumiesz? I da się zjechać na...
Ale kameraman.
Dobra, co my gadamy?
Nie wiem. No.
Wiedzieliście, że syn lasu is it? Wykrzyknik. Czyli mogę wam to przetłumaczyć, to znaczy, że jest on teraz berkiem. Czaisz? I tak będzie ciągle. Dobra, jeszcze masz 2 minuty.
Nie wiem, ja sobie idę na spokojnie. Jak mam cały czas się wywalać.
Okej, rozumiem, rozumiem. Dobra, idziemy do niego. O kurde, co jest? Ty możesz... Aha, no to super, ja nie... Serio? Tak się da? Eagles Deckles. Hu, hu, hu. Pał. Nie! Dobra. Już, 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 już. Hu. Już. Złap mi się teraz. Jak nie, to się wkurzę. Dobra, jest. A ci się złapie? Uuu, Sigma Boys. Skibidis. Woohoo! O Jezus. Dobra. Patrz to. Pam i pam! O nie! Aha, zgliczowałem się. O, super. O Jezus. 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 Dobra. Patrz to, patrz to. Nie no! Dobra, ja złapałem się. Teraz skocz tu! Bo nie chce mi się. Jeszcze zrobię fikołka teraz. Jezus. Jezus. Ej, złap mnie może, co? Złapiesz mnie?
No, chciałbym.
Ej, no to się postaraj, Jezus, ty się nawet nie starasz. Ale koleżka z ciebie, naprawdę. O! Czemu ty tam na mnie czekasz?
Gdzie ty jesteś?
O góry.
No, chłopie.
No co? O nie! Spadłem.
Czemu?
<laughs> O Jezu.
Nie! Nie, chodź tu. Nie, nie to! Ajajaj, zapomnę, dobra. Jest, jest, jest! Ja. Jakby się nie zatrzymał, nie?
Ale mi ta barierka zatrzymała.
Dobra, no to by było chyba na tyle. Jest ile?
3-1.
A, no, jest 3-1.
A nie.
Czy 2-1?
2-1.
2-1, 3-7. Nie, no, nie, jest 3-1, wtedy było 2-1, 7.
A no.
Czy mogę to...
<laughs>
Dobra, nieważne. No to no, to było na tyle, widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba i my się widzimy w kolejnym odcinku. Bye bye!
Ba!